Wszystkie drużyny na podium.
Wszystkie drużyny wchodzą na podium.
Zapraszam na podium wszystkie drużyny. Zapraszam gości do nas troszkę bliżej.
Biegnijcie na podium.
Ale spokojnie, spokojnie, żeby tam jeszcze na koniec nic się nie stało. Nasi goście będą tutaj razem z nami. Wszystkie drużyny najlepsze. Panie premierze, z piętnastu tysięcy drużyn to są te, które walczyły tutaj dzielnie podczas tego finału.
piętnastu triumfatorów w pięciu kategoriach wiekowych wśród dziewcząt i chłopców. Myślę, że to jest moment, na który czekaliśmy, by oddać panu, panie premierze, głos. Bardzo proszę, zapraszam do mikrofonu.
Bardzo serdecznie wszystkim gratuluję, wszystkim piętnastu tysiącom drużyn, które wzięły udział w drugiej edycji Pucharu, który odbywa się na Orlika. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem dzisiaj w Polsce, kiedy widzę, że tysiące młodych zawodników, młodych zawodniczek uczy się wygrywać. Mówi się, że ważny jest udział, ale najważniejsze w sporcie jest umieć wygrywać. Porażkę trzeba dobrze znieść, ale chciałbym, żeby młodzi Polacy też dzięki sportowi umieli wygrywać. Wygrywać tą wielką szansę, jaka przed wami stoi. Jestem też najszczęśliwszym człowiekiem dzisiaj w Polsce, kiedy widzę, w jakich warunkach możecie walczyć o te swoje zwycięstwo. To jest być może największa satysfakcja dla całego mojego pokolenia. Największa wygrana naszej generacji, że nasze polskie dzieci mogą żyć, mogą walczyć, mogą uprawiać sport, mogą się uczyć w warunkach o tyle lepszych niż my. Żebyście były zawsze szczęśliwe w swojej ojczyźnie, żebyście zawsze wygrywały. Serdecznie gratuluję.
Dziękujemy bardzo, panie premierze. Szanowni panowie, zapraszam do wspólnego zdjęcia ze wszystkimi drużynami i drodzy państwo, kończy się, kończy się ten finał, ale jeszcze niespodzianka, specjalna piosenka dla wszystkich drużyn, bo dla nas wszyscy jesteście tutaj wyjątkowi. Małgorzata Główka, We Are the Champions, wielkie brawa!
Time after time, I've got my sometimes calling on cry, and baby steps I met a few, and on my shelf and sending my best, I know the truth. We are the champions, my friend, and Keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've made a few, time after time. I've done my sins, but call me no crime. And made mistakes, I've made a few. And when I share all that stand in my face, and I don't we are champions, my friend. And we keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. We are the champions, my friend. And we keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Dziękujemy bardzo, Małgorzata Dłówka, dziękujemy serdecznie. Dziękujemy drużynom.
Proszę Państwa, drugi turniej Orlika o Puchar Premiera Donalda Tuska przechodzi do historii. Dziękujemy uczestnikom, dziękujemy kibicom, dziękujemy naszym specjalnym gościom, dziękujemy prezesowi P Z U S A, a także Orlenu, dziękujemy ministrowi sportu, dziękujemy Jurkowi Dudkowi i podziękowania dla premiera Donalda Tuska. Dziękujemy, panie premierze.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy, no i miejmy nadzieję, że spotkamy się podczas trzeciej edycji tego wspaniałego turnieju. A prowadzili go dla e, Państwa Dariusz Szpakowski i D J Ucho. Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia. Jeśli chodzi o nagrody rzeczowe, bo są też i nagrody rzeczowe dla drużyn, do odebrania są w pokoju numer trzydzieści dwa.
Dziękujemy wszystkim za wspólne spotkanie. Do zobaczenia za rok. Dziękujemy bardzo, panie premierze.